Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Tego vloga zaczniemy od rzeczy, jakie kupiłam do kąpieli. I pierwsza rzecz to taki żel do mycia ciała z olejkami. Buteleczka kosztowała dwadzieścia trzy złote ileś tam groszy. Pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Jest to żel na suchą i przesuszoną skórę. Działa łagodząco, nawilżająco i działa przeciwstarzeniowo. Składniki to jest olej arganowy, olej z awokado, ekstrakty z pomarańczy, dodatek pantenolu. Jak mi się sprawdzi, wypróbuję, to kupię też inne zapachy, bo były tam żele z innym składem, z innym działaniem, z innym zapachem. Więc jak się sprawdzi, to tamte też sobie kupię. Ostatnio mam straszny problem z suchą skórą. Fajne opakowanie. Zobaczymy. Ja miałam kiedyś taką fazę na olejki eteryczne w takich małych butelkach. I je się wlewało do wody, do kąpieli i działało jak typowe olejki, ale widzę, że już nie ma ich. Yy, też nawilżały, miały różne zapachy, różne składy, w zależności yy, co się wybrało. I też miałam fazę na sól do kąpieli, ale jakoś tak często kupowałam i mi się znudziło i jakoś odsunęłam to i zaczęłam używać tylko takich płynów do kąpieli i teraz mi się jakoś przypomniało. I tutaj mam sól z ekstraktem miodu, proteiny mleka tu też są. Tu jest sól dwukolorowa, biała, pomarańczowa. To kosztowało jedenaście złotych, też ileś groszy. Ja te sole znam, czy tą morską, niebieską, czy tą. Ale postanowiłam, że wrócę. I nowość. Kule do kąpania. Ja ich nie używałam, ale na YouTubie tyle się o nich mówi, że postanowiłam sprawdzić. Co prawda, były tam kule droższe za piętnaście, za dwadzieścia złotych, ale że ja kupiłam już sól i tutaj ten żel, to kupiłam te kule najtańsze i pierwsza kula yy, była za pięć złotych z Auchan o zapachu eukaliptusa i bergamotki, taka zielona, fajna. A druga niebieska, jest i zielony, jest i niebieski, o zapachu owoców leśnych. Wypróbujemy. Oraz trzecia, taka za sześć złotych, zapach róży.
Zobaczymy. Jak następnym razem będę kupować bez soli, to najwyżej się kupi jakąś droższą kulę. Zresztą zobaczę, jak to wszystko będzie wyglądać, działać. Mm, a ja się w ogóle idę kąpać. Chciałam nagrać ten wstęp, zanim zużyję już którąś kulę w kąpieli, więc ja idę się kąpać i widzimy się w dalszej części vloga. Taka sytuacja, YouTube podesłał mi film, który obejrzałam o youtuberce, która wracała z Polski do e, U K i w tym vlogu zaczęła opowiadać o tym, że obecnie jest zakaz zabierania ze sobą mięsa wieprzowego, czerwonego nabiału, w tym sery, e, czy na przykład jogurty. Wędliny też jest zakaz, a ja o tym nie wiedziałam. I ja bym pojechała do U K i bym spakowała sobie kanapeczki z wędlinką i z serkiem. I można za to dostać karę, a teraz to weszło od siedemnastego kwietnia. Więc bardzo dobrze, <laughs> że obejrzałam ten film, bo byłaby tragedia. Więc się cieszę, bo przeczytałam, że tam jest jakaś choroba zwierząt, pryszczyca, coś tam. I teraz jest zakaz. No szkoda, że obecnie to wprowadzili, bo właśnie ja chciałam sobie zabrać, żeby tyle nie wydawać na jedzenie, tylko na inne rzeczy fajniejsze. No ale dobrze wiedzieć. Eee, ale można ze sobą zabrać chleb, poczytałam, orzechy, warzywa, owoce, ryby. To najwyżej weźmiemy jakieś rybki. No, bo my tam mamy tylko śniadanie i ewentualnie płatną kolację. Dobrze, dobrze, że wiem, bo byłaby lipa. Następnie, co do kuli, tej o zapachu e, róży, którą już wypróbowałam, powiem tak, to jest tanie, wiadomo, jak ktoś chce tanio. Natomiast dla mnie zapach tej kuli był drażniący, ładny kolor wody na pewno. Natomiast więcej czuję tam chemii niż tej róży, więc polecam jednak zakupić droższą. Nie wiem jak z tymi od Auchan, to wam potem powiem, jak to wyglądało, czy były lepsze, czy gorsze. Natomiast no ta kula nie za bardzo mi pasowała, dużo chemii. No nie, nie podobało mi się za bardzo.
Ja teraz w ogóle oglądam na YouTubie różne vlogi z U K. No i tak, jest bardzo dużo vlogów z U K, gdzie mówi się na przykład negatywnie o tym kraju. Jest dużo wyświetleń pod tymi kanałami, filmami na YouTubie, jak Polacy wracają do Polski po Brexicie. Jest to bardzo oglądane. Ale powiem Wam, że oglądałam też inne filmy, gdzie osoby mówią, że ich standard życia się wcale nie zmienił. Więc wydaje mi się, że to zależy od sytuacji, od pracy, od lat mieszkania tam, od obywatelstwa. Więc kiedy na YouTubie jest dużo filmów popularnych o tym, jak U K się kończy, ja nagrywam, że jadę do U K, bo bardzo chciałam i to jest moje marzenie i bardzo chcę to miejsce zobaczyć. I <laughs> zupełnie na odwrót, kiedy inni wracają, to ja jadę tam. I powiem Wam, że w sumie różnie mówią na ten temat. Ja na razie jadę, żeby zobaczyć, zwiedzić, pooglądać. W końcu jadę tam tylko na wycieczkę, bo mój mąż kocha Polskę, więc raczej by się stąd nie wyprowadził. Bo on tu ma pracę, on tu żyje, on się tu wychował, więc nawet nie ma takiej <laughs> możliwości. Ale jadę na wakacje i to mnie bardzo cieszy. Na pewno będzie fajnie. Ostatnio byliśmy, e, dopłacić za wycieczkę, bo ja kupiłam sobie cały bilet, Przemek dał, e, jakąś część, a ostatnio poszedł i dopłacił resztę, <laughs> więc na pewno jedziemy. Jeszcze tylko wymienić pieniążki. No najwyżej się weźmie troszkę więcej tych pieniędzy, żeby sobie tam coś kupić do jedzenia, skoro nie można kanapeczek, wędlin i serków. No to coś się tam wymyśli, żeby ze sobą zabrać. Mam kwiaty wsadzone, ale chyba jeszcze dosadzę jeden kwiatek do tej opony, ale jakiś taki malutki, bo taka dziura jeszcze wydaje się, że spokojnie jeszcze jeden by się zmieścił. I od razu mówię, że Film będzie za cztery dni, ponieważ niestety choroba mnie dopadła. Mam katar, ból gardła. Dobrze, że jeszcze wczoraj, wczoraj była sobota, mnie to nie dopadło i zrobiłam kopytka z jajkami. Ugotowałam, ulepiłam, więc wczoraj się jeszcze czułam w miarę dobrze, ale przez trzy dni było mi jakoś zimno. To, że nam się pogoda zepsuła, ja kupiłam kwiatki, więc pogoda się musiała zepsuć, to jedno, ale mi było bardzo zimno i nagle okazuje się, że boli mnie gardło, mam katar i jestem chora, więc nie będę się za bardzo przemęczać. Mam tam jeszcze jakieś krople do nosa, które jeszcze są oczywiście ważne. Mam tam jeszcze tabletki na gardło, które też są ważne, to mogę sobie wziąć. No i też mam Gripex, Fervex, ważny, no to najpierw spróbuję się tak wyleczyć sama, a nie, to po prostu pójdę do lekarza. No i tyle. Ale mówię, że za niedługo ta pogoda się poprawi i będzie znowu słońce, bo no to nie była pogoda dobra na sadzenie kwiatków. Więc posadziłam w końcu w takiej pogodzie, nie minusowej, ale takiej trochę pochmurnej. No, na razie kwiatki są. Zobaczę, jak im tam pójdzie dalej na dworze. No, a dzisiaj chyba eh, nie dam rady robić obiadu. Może sobie po prostu zjemy jakiś chlebek, albo jakiś budyń, albo co. Wczoraj były dobre kopytka. Mówię wam, pogoda jest beznadziejna i teraz moje zdrowie też jest beznadziejne. Dlatego wrzucam tego vloga dzisiaj, teraz, żebyście mieli. No niestety. Nie patrzcie na moją grzywkę, bo znów tutaj coś odwaliłam. Ale nieważne. Nieważne. Ważne, że widzę i włosy nie przeszkadzają mi. E, miałam iść do fryzjera, miałam się umówić, ale jak już mówiłam, tak nie za bardzo się dobrze czułam i po prostu zwyczajnie mi się nie chciało.
No i tak, mamy maj. Jeszcze trochę, a będzie czerwiec. I uwaga, cztery lata po ślubie z moim mężem. Tak, to będzie już cztery lata. Szybko to leci. Naprawdę szybko to leci. Ja idę sobie zrobić jakąś ciepłą herbatkę. Czekajcie na vloga w czwartek, bo tak to, to bym pewnie dodała. Może co trzeci dzień. Ale powiem wam szczerze, ja nie chcę dodawać często filmów, bo może coś tam więcej bym zarobiła. Natomiast to by wpłynęło na moje wyświetlenia, a ja bym chciała też mieć więcej wyświetleń. Więc wolę sobie dodać co trzeci, czwarty dzień, ale mieć te wyświetlenia, niż na przykład dodawać co dwa dni, wiedząc, że okej, trochę mi tam do kieszeni wpadnie więcej, ale to jakby zaszkodzi mojemu kanałowi i te wyświetlenia będą po prostu mniejsze, więc ja wolę sobie po prostu poczekać, niech trochę te wyświetlenia idą też sobie na górę, do góry. Eee, no cóż, trzeba czasu, bo teraz tak ciągle się starać, starać. Ja to czasami widzę, jak są osoby, które się ciągle starają, starają, non stop wrzucają, tak często dodają te filmy, a na przykład to wcale nie wpływa na ilość, na większą ilość wyświetleń. A ja bym wolała tak, żeby zachować równowagę, żeby te wyświetlenia, no, szły sobie do góry. Bo mogłabym co dwa dni, ale ja sobie jednak chcę troszkę poczekać i zawsze patrzę na moje wyświetlenia. No i tak stwierdzam, że trzeci, czwarty dzień jest git. No. A że nagrywam mm, też w niedzielę, czyli dzisiaj, bo też jest coś nagrane z soboty, z piątku. Nie wiem, jak to tam było. Więc będę odpoczywać. Jutro po prostu nie będę nagrywać, tylko będę leżeć i będę się po prostu kurować, żeby być zdrowa.
Nie patrzeć na moje paznokcie, bo to od ziemi. Ja muszę chyba wejść w tą modę używania rękawiczek do kopania i do gotowania. Żeby było miło, żeby te osoby, które bardzo chcą tych rękawiczek, oglądali ten kanał z większą przyjemnością, bo niektórzy ludzie nie lubią bawić się w ziemi i mają rękawiczki i nie lubią e, też bardzo z gotowaniem i też wolą mieć rękawiczki. Higiena to jedno, ale też no, każdy lubi grzebać e, w ziemi, mieć pod paznokciami ziemię. Mi to akurat nie przeszkadza, no ale może komuś przeszkadzać, jak ta osoba mnie ogląda i stwierdza, że jej się to nie podoba, więc może pomyślimy o tych rękawiczkach. Już niedługo będą wybory, więc zachęcam do głosowania. Ja nie głosuję, bo ja czekam na właściwy moment. Ale wy nie kierujcie się takimi osobami, które nie głosują, idźcie zagłosować. A teraz już tłumaczę. Jaki to jest ten właściwy moment? A więc pójdę głosować wtedy, kiedy będą startowały kobiety i będą to osoby dominujące. Bo obecnie mamy trzech panów, takich bardziej dominujących i najprawdopodobniej któryś z panów zasiądzie w Sejmie, w rządzie. Ja chcę, żeby była to kobieta i nie sprawię, że nagle ci panowie zmienią się w kobiety, więc nie ma sensu, żebym ja głosowała, bo mówią, że trzeba głosować najbliżej. Niestety mi jest bardzo daleko, bo ja bym chciała, żeby jednak kobiety, kobieta była głową, tak jak w Nowej Zelandii jest dużo kobiet i ja też tak chcę. Ale i tak wojna się toczy pomiędzy panami. Moje głosowanie jest zbędne, bo ja naprawdę z nich nie zrobię kobiety. I chciałabym, aby w Polsce kobiety myślały swoją głową, a nie kierowały się mężczyznami. W rządzie Ponieważ oni jakby dominują, jest ich więcej i chciałabym, aby zasiadła taka kobieta, która potrafi też zarządzać mężczyznami w sądzie, Boże, w Sejmie. Po prostu mam taką wizję. I moja wizja jest po prostu daleka. Ale jak przyjdzie taki moment, kiedy poczuję, że moja wizja jest blisko, to na pewno pójdę głosować. Więc ja się z wami już żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia. Kopytka będą dzisiaj z pysznymi jajkami na patelnię, sadzonymi jajkami.